To co, szóstki?
Nie, to jest tak 9 minus 3.
No chyba, że tak.
Damian Suchar.
Z masłem nawet.
A szczerze bym zjadł.
To smacznego.
Rzeżuchę.
O, Dawid, dobry temat podsunąłeś. Jak sadzić rzeżuchę?
Nie, jak jeść rzeżuchę. Z watą.
Jak jeść rzeżuchę? A ja widziałem, jak ostatnio Gostek sobie sadził rzeżuchę w klawiaturze.
<laughs>
Jak grał, to miał świeżość pomiędzy palcami.
Mech.
Mech.
Chłop zarastał przed komputerem.
A ja wam pokażę takiego jednego Citroena starego, pod którym chyba mech już rośnie. Przy szkole on jest. W ogóle cały zarośnięty. Dobra.
Ej, to się
No Dawid, ej, czemu my gramy jak zwykle?
pojebało cię? Ale że jak?
Co?
Jak? Jeb.
Dobra, ja tu nie będę nic komentować.
Nie mam modów.
<laughs> A ja mam 30 FPS-ów.
Ja mam 50 przy nagrywaniu.
No ja nagrywam i nagrywam w 60 klatkach, mając 40 w tej chwili.
Ja też.
<clears throat> Fundacja. Pomóż se sam. <laughs> Słyszałeś? I takie pomóż se sam. Lajtowo.
Może napisz do wszystkich.
Nie, bo nie napisał. Ja się chowam za domem. O.
Boję się, że zaraz mnie coś pogospotuje. Normalnie tutaj nic nie jeździ, ale z bidy pojedzie. Kurczę, brak opuszczania.
I jak nie jeździ? Ja tam jeżdżę.
Tak.
Ale od drugiej strony.
Ale bida jest w kraju, bo nie mam opuszczania działa.
No. No już coś tam masz.
Ja nic nie widzę.
O, Damian.
Co już? O!
Ha.
Pancera 4 ściął?
Nie wiem, coś tam. Tak, chyba ją.
Nic nie robię. No i już ciśnie. Wiesz co? Wyjadę na niego, pomogę ci. Tylko, no dobra, myślałem, że kalmar. Kurczę, nie zauważyłem. Nie wyjadę, daj sobie radę sam. Pomóż se sam.
<laughs> Ej, to jest dobre. Fundacja Pomóż się sam. Założę taką.
Będziesz sam sobie pomagać.
No, będę sobie dotację robił.
Dotacja samemu na YouTube.
Jak? Nie trafiłem.
Dobra, dziękuję, pan odwrócił ich uwagę. To ja mogę pić te jeden chyba.
Lajtowo.
A, nalajcie.
A co tam? Nie, ja tam nie sięgnę. A ty gdzie mi tu jedziesz? On.
Kurczę, kradzieje.
Mnie też ukradł.
Dobra, ja zjeżdżam na dół, bo to... Damian, wiesz, że w tej rzeczce da radę utonąć?
Tam dalej.
No, nie wiem po którym miejscu, ale... Znaczy gdzie dokładnie? Widziałem, jak gostek utonął. Znaczy w końcówce meczu. Tak jest 100% house. Dobra. Nie przebiłem. To nie ja.
Dobra. Weź tam Jacksona, widzisz go w ogóle? O.
3000 hapów to nie zrobimy.
Ej, kto tam tak ciśnie?
Damian.
Luju.
Uuu. Ej.
Weź się opanuj.
Wiesz co?
Się naumiałem w końcu tym grać.
No, ładnie ci idzie. A, dobra, ty nie masz modów, nie powiesz ile masz.
No bo nie, trafienia mam.
O właśnie. Ej, może...
Mam 700 uszkodzeń na razie.
Ej, może...
A, tak.
Ej, Sambor. Bez modów może lepiej, wtedy nie widzisz, ile masz i ten, się nie skupiasz na tym.
No, ja na przykład tak, ja tylko WN8 mam. Zrobiłem dzisiaj M-kę na trzecim, ej, na trzecim TD-ku francuskim zrobiłem M-kę 7 kili.
Ale to nawet to.
I 1000... Ile, Damian, to było? 1200 damage'a? Prawie?
Chyba tak.
Dobijaj go.
Nie przebiłem.
Serio? Ja pod jarzmo trafiłem.
No.
Dobra, i fałka. A ten 4 kile tutaj GG.
A nawet 1000 damage'a nie mam.
Ej, ile macie damage'a?
No, nie wiem, mam 1840 WN, a więc pewnie podskoczę jeszcze o 100. Albo i 200, zaraz zobaczymy.
Trzecia klasa, wojownik, ogień skuteczny i nic więcej.
O, ej, ale dostałem trzy, aha, bo trzy razy, dobra.
Łahaha, drugi.
Cicho. Ale tylko trochę mniej miałem.
Nie no, aż tak źle nie jest.
Tak źle nie, ładnie.
1000, 1600, 1600, nie.
O, gwiazdkę zużyłem, 2000 prawie. 1914, git.
W końcu się nauczyłem tym grać.
No ja wam mówię, tak granie...
I czym gramy?
Nie wiem.
Dalej szóstką?
No bo ty nic więcej nie masz.
To już
Bo na ósemkach to...
No możemy poekspić Dawida trochę.
możemy KV1 robić.
Dobra, ty weź KW1, ja robię przecież typa.
A Dawid ma eskę jeszcze.
Zwykłą czy eskę?
Eskę weź.
SK.
Czy chcesz zwykłą też?
Ale...
Bo KW1 zwykłe będziemy później robić.
A czekaj, zobaczę.
Ty SK już rób, KW2 nie robisz chyba.
Ale to wtedy... No właśnie, nie wiem. KV1 się lepiej gra na razie. Ale to zrobię sobie tego trolla.
Kupię sobie kamuflaż, a będę szpanował. Fajne kamuflaże są na Japońcach. Znaczy na Japońcach to nie wiem, ale na Chińczykach ładnie. No dawaj, eskę bierz. Pokażę wam mój kamuflaż. O, znowu na górę.
A Dawid znowu jest pomarańczowy.
A ja dalej pomarańczowy.
Mają trzech niebieskich, czterech zielonych i tak dalej.
Byłem.
Nie.
16% szans na zwycięstwo.
O, oni mają niebieskich.
Przecież mówię.
Wiesz co?
Gucio. O, mają Gucia, to przegramy.
No to będzie zwycięstwo.
Ej, Gucio jest.
Gucio to wygra.
O.
Chyba raczej przegramy.
MHC.
Chciałem zrobić chociaż jakiś damage.
Chcesz czekoladę z wiśnią? Nie, z żurawiną, wiśnią. To rodzynki, tego nie jem. <gasps> Tiki taki.
Ja mam
Dawid, czytaj.
orzechami Guciu, gdzie ma?
W dupie, wiesz?
A to był...
Odeszła od niego. Miod, czekaj. Miodu mu nie przyniosła. I ją zostawił. <laughs> No weź, bo się obrazi. <laughs> Uwaga na sektor EQ. E, co? E0.
Pewnie tam siedzi. Maja.
Czy ma fosza?
Ej, tu czołgi jeżdżą.
O, no zauważyłem, luz. Po co napisać, czy ma focha? Fosza. Aha, tam do budynek jest.
A Gucio już koksi.
No tak. Chcę pokazać, że Maja poszła sobie.
Pojebało go.
Ty, weź się nie wyrażaj.
Lajtowo.
Tak.
Dopiero dojechałem. Dingłem od czegoś. Nie za bardzo wiem od czego.
No właśnie, dobra, Gucio jedzie. Nie mogę zobaczyć. Są dwa czołgi.
Tak, Gucio.
Dingnął. Widziałem.
Dobra, strzelę. Bym wyjechał na niego, ale bym zginął. Więc nie opłaca mi się.
No trochę ich tu przyjechało.
M4 z Hesza za 126. O, T406.
Lol. Zablokowałem się o schodek.
Jeszcze nie trafiłem w nią. Co to jest? Boże, czy ty to widzisz? Nie, nie widzę.
Nie, nie, a ty?
Boże, czy ty to widzisz? Nie, a ty? To jest dobry.
Zerwałem gąskę KW1S.
Coś mi gąskę zerwało.
Goldem wartym 4000.
Mi zerwałeś. <laughs> Mi też ktoś zerwał.
Aha. Super, nie potrafię już strzelać.
Ja nie wiem.
Ale cofnął się chyba.
Ty, a on mnie od drugiej strony wziął. A ja myślałem, że ten gostek tutaj... Nie. Gucio mnie zjechał.
Pozdro.
Ale z Golda mnie walnął.
Koniec mnie. Tu się nawet nie ruszam. O, Dawid, tylko ty zostałeś.
Dobra, nie będę mu pisać.
Już nie.
Tak to jest, jak się wyśmiewamy z Gucio.
Ej, T46 ściągnąłem gąskę tylko.
Tak. No i M4.
Matylda 4 masz. Wolę chyba bardziej.
Z dwóch stron mnie biją.
3.
No co z trzech. Przegraliśmy.
No, 2 do 15.
No, przecież było 16%.
A kto to widział? Dobra.
Minus 8000.
Cicho, nawet nie będę patrzył.
Ej, panowie, może tu.
W dobrą stronę. To ja to. Może zrobię misję 15.
Mhm.
Może. Ale nie, zrobię, ale na
A ja zrobiłem KV1 tą szóstą.
sus. Co?
Ja zrobiłem tą szóstą misję.
O. I co, od razu im cisłeś na kapa.
Nie. Stałem z tyłu, później pojechałem.
Brawo. Aplauz. Jakby to i samo ujął. Nie no, aplauz.
Pojebało.
Ej, poprawiam kontrzwiad i muszę zniszczyć wrogi czołg lekki. Nie ma.
Ja nie mam dźwięku włączonego.
Gdzie pojechać? Są same szóstki. Mogę jechać na atak, ale nie przeżyję za długo.
Ja sobie postoję z tyłu.
Ciśniemy. Raz się żyje.
Ja postoję z tyłu, później wyjadę. Albo włączę sobie coś innego.
I znowu ci bota wywali.
Te.
Później wchodzisz, a ty dalej żyjesz ostatni.
No co ty myślałeś? I później wszystkich na dobicie.
Tak.
Raz na raz.
Nie wiem, czy weszło. W jarzmo chyba.
Хорошо.
Gdzie? Co?
To piosenka i samo była.
Хорошо.
Mhm.
Nie, nie przebije. Nie, no w skałę weszło, ale dobra, był ładny strzał.
Coś weszło.
No, coś musiało. Pocisk zapadł się pod ziemię. Kto to widział? Takie rzeczy tylko w wocie. I znowu wziął. Pech. Jak Damian, ta twoja bitwa, pech.
Tak, dingłem. Znaczy nie trafiłem wszystkiego.
Za mało FPS-ów przy nagrywaniu. Muszę serio
Miałem 42.
Ej, ile damage'a?
0 i 3 strzały oddałem.
Ej, ja muszę mieć... Sambor, ja muszę mieć 1000 damage.
Ja cię
Ale ja muszę mieć 1000 damage'a tutaj.
Oj. Cienko.
się wbiłeś. Jedzie pomoc.
A oni tu czegoś szukają.
Jest podpalenie.
Na plaży.
Nie trafiłem.
A, to nie ta misja.
A jakbym trafił, to by był mój, ale nie trafiłem.
O, ja też podpaliłem i zginął. Hehe.
Kurczę, w skałę weszło. Sztuk mnie bije. Dobra.
A.
I samu na pierwszych tierach się wkurzam. I pozdrawiam tego pana, jak co.
Nie. Nie.
Pomogę ci.
Nie, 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 nie. Dobra, nieważne.
Co to za strzał? Weź, wyjdź z tej.
Podpalił mnie. Ja mu na chatę wbiję, nie?
Komu?
Ma w ryj. Ten, co mnie podpalił. Ja mu spalę chatę.
A jak on pierwszy?
A może ja mieszkałem w tym czołgu, co? I dom mi spalił.
Nie wiem, mam 3 kile, a wy co? Cieniasy.
Nie, żartuję.
Cieniasy.
Tutaj jest trochę więcej czołgów, więc się boję wyjechać.
A ty jeszcze żyjesz, cieniasie?
No żyję. Nawet mam więcej niż połowę HP.
Ja mam wszystko na hita. Tylko się boję wyjechać.
Tak.
Nie pomogę, sorry. Bo dostanę bułę. Znaczy bułę. Za 1 na 2 strzały 3. Kurczę. 17 HP.
1 HP. Nie, 17. Myślałem, że 1.
Jak tam sytuacja?
Nie za bardzo widziałem, co to. Dawid znowu.
Jak
Gdzie? Gdzie?
sytuacja na froncie?
Którym?
Nie wiem.
Lewym czy prawym?
A na którym jesteś?
Środkowy.
Ja nie wiem, w jakim sensie powiem.
No, jak bitwa.
A, 3 kile. 10 do 11. Jadę zabrać komuś 17 hapsów.
Ja miałem tylko 700 damage'a.
52 km na godzinę. Normalnie starana mógłbym go pociągnąć.
Nie opyla się.
Przestrzeliłem go na wylot.
Nie, on nie trafił, chociaż daleko nie byłeś.
Lufę tam włóż.
Nie. Ja taki Dawid nie jestem.
Jedź na Hummela.
No, Humla. Może coś jeszcze zrobię w tej bitwie.
Hummel.
Mam hesze, ale spokojnie, bez heszy.
Ej, cześć, to zrobiłem wczoraj 700 tysięcy.
Ej, wszystko jest na killa. Znaczy na one shot. One shot, one frag. Ale nie dojadę. Znaczy dojadę, bo BDR żeby nie dawał.
Po Hummela dojedziesz.
No. No chyba, że Panzer Szturm 4C dojedzie. BDR zawalił za 200.
A się dzisiaj popisałem, jak Sandra była. Wziąłem jedną bitwę.
I przegrałeś.
Co ty? Miałem 2000 damage'a i 4 kile.
I wyłączyłeś, żeby nie pokazać zdownionej, nie?
Oj. Nie.
Żeby kolejny nie zdałnić.
M3 li... A w czy nie? Nie.
Nie wiem.
Hit? Tak.
Nie, one shot. Widzi mnie dopiero. Się boję arty.
No, bez przesady, aż takie zło wroga nie jest.
To jest Hummel 6 tieru, on ma trochę słabszy.
Chyba na dole.
Ja raz przejechałem obok karty i mnie nie zobaczyła. Znaczy, ja jej nie zobaczyłem, o.
Gdzie ona jest, lol? O, aha. A, hit.
O, 6 kili mam.
Może być?
Może być bitewka.
Brawo.
Może być kolejny specjalista do kolekcji. Co?
Nawet
Pierwsza klasa, specjalista.
to też nie ale ten, no.
O, gwiazdkę zbiłem. Jak świetnie.
Ty, ja miałem 1200 damage, nie 8.
Ej, Damian, wiesz, że misję na medy prawie byśmy zrobili tą bitwą.
Miałeś niszczyłem.
Wiem.
Co robimy?
Po ci miałem 257? 2973. Na git. 8000 tylko zarobiłem, bo pociski po 1000.
Czym teraz?
Nie wiem. Chwila. Zobaczę, ile mi brakuje jeszcze.
Piątką?
16400. Nie wiem, ostatnią chyba bitewkę robimy.
A mi
A, ej, chodźcie tak sobie dla beki zagramy trójeczkami.
19.
No problem.
<laughs> No jest problem, no.
Ej, Damian. Damian, twoja trójka.
Ta też jest zarąbista.
Ale nie, weź swoją trójeczkę.
A ja podstawowo bez premium. Po co hajs wydawać?
<laughs> Moja kolej.
20 zł to nie jest tak dużo, Dawid.
Ty więcej wydajesz na nic.
Ja ci powiem, jeść też trzeba, nie?
Co?
Jeść też trzeba.
No i jeść też trzeba, właśnie dzięki, głodny jestem teraz. O, dziękuję bardzo. Ulubiona mapa, 8 kili było.
Ja mam 7. Mam na tej.
Pól jest od 10. 10, 11 to jest pól, co nie? No.
Nie.
O, ej, patrz, broda.
O, dwie arty Pluton.
Pól jest gdzieś
Na twojej wysokości. Broda.
od 12 do 14.
Co ty, Dawid, mówisz?
How old are you?
O, wyświetliłem wszystkich, dziękuję bardzo.
Ile masz po płocie?
<laughs> Zaraz zobaczymy. Wszystkie. Mam już killa? Mam już. I 1000 WN już.
Ja też.
I co cieniasy? Tylko mam lagi. Już oberwałem dwie bułki. Bez masła, no, szkoda. Bo bez masła. Weź tego cicha ktoś.
BT7 tam po lewej jest. Aha, bo ty jesteś tam.
Rozwaliłem drzewo, nawet nie wiem jak. Ok. Weź tutaj, no właśnie, jedź tam na ciche. Pomożesz? Elementu. Wiedź środkiem.
Ja nie mogę go przebić, lol.
Ściśnij FCMA, ja ci pomogę.
Ja swojego walnąłem. Co za debil mi podjeżdża.
Trochę szybko przeładowuję.
No, takie jak ja, wiesz.
Ach, nie wiem ile.
A, dobra.
Niezbyt świetna.
Jakby tej skałki tam nie było. Napisz do Wargamingu, żeby usunęli tą skałkę.
Czemu nie?
Bo przez nią zginęłem. O, Radziu jest dostępny.
Ej, nagrywasz jeszcze?
No.
Weź ten treningówkę gdzieś, gdzie można wyjechać z wody.
Możemy jeszcze jedną.
Tak, żebyś wjechał całkowicie do wody i nie wyjechał.
Ja muszę nową klawiaturę sobie kupić. Bo to trochę ją jej odwala, bo wciskam i to nagle... O, kogoś, ktoś zginął.
No właśnie, co ty robisz? Ale my się tutaj na tej mapie nie zatrzymamy. Ej, jedź po arty! Olej, ej, cicha za tobą, wiesz? By się odwrócił. Już nie.
No i co z tego?
Jedź po arty. Skręcać nie potrafisz.
No nie, bo klawiatura mi... Dziwne, nie?
Jedź, on ma magazynek.
<laughs> Dobra.
No ale mają fragi. 2 i 1.
Nie, bo klawiatura, nie wiem, ja wciskam i to nie chce się odbić.
Dobra, wychodzimy.
A i weź treningówkę wtedy.
A, dobra.
Czemu mi cały czas coś z dysku czyta? Czemu się jarzy i jarzy ta lampa.
Treningowa, zatwierdź. Już pokój, jaka to mapa? Jaka mapa?
Czemu treningowo? Ja nie chcę treningowej.
A intro chcemy nagrać. Czekaj, zaraz ci powiem.
A ja jeszcze nagrywam jak co.
No to nagrywaj, to się powycina. Tak, a nie, chyba gwiazdkę zbiłem wcześniej. Weź ten Erlenberg.